A naszymi patronami są Mateusz Monty Bakopa, Rafał Makarewicz, Paweł M. oraz firmy Tropical i Aquaholic.
Siemandero, kochani, słuchajcie. Dzisiaj taki odcinek trochę o rybach, trochę o polityce, o Zielonym Ładzie, a właściwie nieładzie i tak dalej. Słuchajcie, króciutko, żebyście o mnie nie zapomnieli. Generalnie, słuchajcie, przyszedł mi rachunek za prąd. Wow. No, ale wiedzieliśmy, że niedługo tarcze się skończą, że niedługo to wszystko pizdnie. No i powiem Wam szczerze, do tej pory płaciliśmy tutaj 2-3 stówy miesięcznie, plus czasami wyrównanie jakieś na koniec roku przychodziło w okolicach 1000 zł. No to teraz przyszło nam prawie 9. <laughs> Słuchajcie, złożyliśmy reklamację, bo wymieniali nam oczywiście też licznik w międzyczasie i miałem lekkie podejrzenia, że coś jest na rzeczy i pewnie ten licznik jutro będą sprawdzali. Natomiast no tak czy siak po pierwszej reklamacji stanęliśmy na 6. No, rozmawialiśmy ze znajomymi, no i też mocno im ta energia wzrosła. O ile ja sobie poradzę, o tyle, słuchajcie, powiem szczerze, że tak jak nawet moja mamina emerytka czy wujo mieszkający obok już tak kolorowo nie mają. No bo jeśli ktoś zarabia nieduże pieniądze albo jest na emeryturze właśnie, no to tam za dużo od państwa nie dostanie. I jak zobaczy wyrównanie, słuchajcie, w okolicach 2000, no to może zemdleć. Straszna jest, słuchajcie, ta polityka tego Zielonego Ładu, bo ja ją nazywam polityką Zielonego Nieładu. Bo nam się nic kupy nie trzyma. Nie wiem, jaki jest wasz stosunek do tego, no ale ja oczywiście no, byłbym chyba idiotą, gdyby nie być za ochroną środowiska i za dbaniem o dobrostan wszystkich zwierząt, nie tylko ryb. Zresztą sami wiecie, że uwielbiam zwierzęta, przyrodę i w ogóle. O tyle naprawdę nie rozumiem, co obecny wspólny Zielony Ład ma z tym wspólnego. No, temat jest dosyć długi, natomiast słuchajcie, no, to co wyczynia Unia ze swoimi dyrektywami, jest po prostu przerażające. Począwszy właśnie od cen za energię, począwszy od zmuszania nas do wstawiania okien 3-4 szybowych, które są droższe od tych dotychczasowych o właściwie jedną drugą ceny, do zmuszania nas na jeżdżenie jakimś dziwnym paliwie, do samochodów. No, zmuszają nas do wielu rzeczy. Rolników zmuszają do kupowania nowych ciągników, niektórzy im wypominają, że za miliony. To kupcie sobie taki ciągnik i spłacajcie, słuchajcie, raty za niego. Będziecie wiedzieli, ile ten ciągnik kosztuje i jak dużo musi jeździć, żeby na siebie zarobił, słuchajcie. No ale jak muszą mieć katalizatory i przeglądy na polu, bo mają kontrolę, no to tak to wygląda. Jak oni mają konkurować z jakimiś tam radzieckimi, słuchajcie, ziłami i innymi traktorami, które nic nie muszą, właściwie dobrze, że jeżdżą. Opryski, z których my już dawno wyszliśmy, tam sobie działają. No, długi temat, ale to jest jak gdyby temat poboczny polityki i natomiast no, dla mnie ten Zielony Ład powoduje jeden wielki nieład, ogromne koszty dla nas, zwykłych szarych użytkowników, bo trzeba pamiętać, że politycy to sobie zazwyczaj radzą dosyć sprawnie. To, co się dzieje u mnie na warsztacie z DPF-ami, katalizatorami, całą resztą, już większość klientów się wyleczyła z diesli. Jednorazowe auta, nowy samochód, nowy silnik Renault Clio wyprodukowany na 3 lata, gdzie Renault się z tym nie kryje. Także uważajcie, jak coś będziecie kupować, bo 1.0 TC po 3 latach leci mu uszczelka pod głowicą, jest nienaprawialny, słuchajcie. Że płacicie za samochód 90 tysięcy, po 3 latach mechanik wam mówi, że jest do wymiany uszczelka pod głowicą, która, uwaga, nie występuje w żadnej hurtowni, nie występuje w Renault. W Renault po telefonie do działu części otrzymaliśmy odpowiedź, że Renault nie przewiduje naprawy tego silnika. Renault przewiduje wymianę tego silnika za 42 tysiące plus robocizna. Czyli macie analogię do pralki. Kupujecie pralkę za 1400 zł, 1700, nie wiem ile teraz pralki kosztują. Pralka po 3 latach oczywiście przestaje działać, przyjeżdża smutny pan i mówi, że albo płyta główna za 900 zł, czy tam 700, albo łożysko z bębnem za 900, czy tam 1000 zł. No więc proste jest, że nie naprawiamy jej zazwyczaj, tylko kupujemy drugą. No i tak to, słuchajcie, dotarło już do samochodów, dotarło do elektroniki, dotarło do sprzętu akwarystycznego. Fluwala, którego zawsze chwaliłem przez tyle lat, nic się z nim nie działo. Ostatnio zgłosiło mi paru kolegów po moim filmie, że oni już tak zadowoleni z tego Fluwala nie są. O Eheimie też już zaczynają krążyć nowe legendy. No więc wszystko jest wyprodukowane, słuchajcie, na chwilę.
Nie dlatego przecież, że nie potrafimy, bo stary 22-24 działa tutaj, ma 20 lat i działa. Czyli potrafiliśmy takie rzeczy zrobić, które działały po 20 lat, tak? Może młodzi akwaryści tego nie pamiętają, młodzi na kanale, ale naprawdę telewizor działał 20 lat. Samochodem potrafiliśmy jeździć, jak ktoś dbał, to maluchy miały po 30, 35 lat. Dzisiaj nie jesteśmy w stanie, nawet żebyśmy bardzo chcieli, bo te przedmioty są specjalnie postarzane i właściwie naprawa ich mija się z celem. Słuchajcie, to jest przerażające. Naprawdę. Dochodzimy do jakichś granic absurdu, gdzie kosztem człowieka, i to nie mówię o sobie, bo tak jak mówię, ja sobie dam radę, ratujemy przyrodę na kawałku ziemi, nie patrząc na to, że kopci Rosja, nie patrząc na to, że kopcą inne kraje. Przecież to proste też jest logiczne. Atmosfera ziemska jest generalnie zamknięta. Chodzi mi o tłumaczenie takie durne, że jak my przestaniemy, w sensie Europa, to będzie lepiej. Mamy zamknięty ekosystem, jakim jest Ziemia, tak? Czyli taki pokój. Naprzeciwko mnie siedzi Rosja, obok mnie siedzą Chiny. Powiedzcie mi, w jednym pokoju, zamkniętym szczelnie, takim jaki jest, taka jest kula ziemska. Powiedzcie mi, jak Chiny puszczą bąka, to tylko one będą go czuły? Czy ten smród rozejdzie się po całym pokoju, w fishroomie? No właśnie, więc to tłumaczenie jest tak durne, że szkoda o nim gadać. Tłumaczenie o efektach cieplarnianych póki co to też długi temat, bo ilu fachowców, tyle opinii. Oczywiście zgadzam się z faktem, że przez ostatnie 100 lat ten współczynnik wzrostu temperatury jest znacznie większy niż wcześniej, ale co na to wpływa? Czy tylko faktycznie spaliny samochody? Być może. A być może nie te spaliny i nie samochody, być może produkujemy coś, albo czegoś nie produkujemy, albo robimy coś, co tak naprawdę wzrost tej temperatury powoduje i nie są tym samochody. Wiecie, ja podchodzę nie dlatego, że jestem najmądrzejszy, tylko do wszystkich teorii, szczególnie podawanych jakiś tam przez polityków, którzy nie mają zielonego pojęcia o tym, o czym mówią. I to właściwie bez względu na partię, poza moją Konfederacją, wiem, wielu ich nie popiera. Ale tam przynajmniej nie ma kogoś, kto mówi, że facet miesiączkuje albo może rodzić. <clears throat> No, natomiast na temat Zielonego Ładu, słuchajcie, ilu z nas akwarystów ładuje ten dwutlenek węgla do akwarium, żeby te rośliny lepiej rosły?
No więc zawsze to było moim argumentem w takich dyskusjach, czemu tam jest potrzebna, a nam nie i czemu tak koniecznie chcemy go ograniczyć. Jak ktoś się dobrze zagłębi w temat, to pewnie doczyta, że ważny jest stosunek dwutlenku węgla do tlenu i parę jeszcze innych rzeczy. Ja tutaj nie będę żadnego jakiegoś profesora udawał, bo też próbuję ten temat zgłębić sam, żeby nie dać się oszukać. Zawsze tak mam, że jak nie do końca komuś wierzę albo moje obserwacje nie zgadzają się z czyimiś teoriami, no to muszę to sprawdzić. Tak jest też w akwarystyce. No i słuchajcie, nijak te kropki się nie łączą. No. Mieliśmy z małżoną piec gazowy. Z 5 lat temu dostaliśmy, nawet o nią za specjalnie nie prosząc, dotację na wymianę pieca na gazowy. Czyli wydawane te pieniądze z Unii są bez sensu. No ale skoro wymieniali, no to wymieniłem. Teraz mówią, że gaz jest B, czyli pewnie znów będziemy wymieniać piece na nie wiem co, bo to wiecie, jeszcze nie jest takie proste. Pompy ciepła. Pompy ciepła oczywiście, no ale mieliśmy, pompy ciepła nie działają jako perpetuum mobile, tylko działają na prąd, za który i tak już płacę jak za zboże. Fotowoltaika to jest temat rzeka i moim zdaniem i zdaniem wielu fachowców, którzy sami ją zakładają, a są szczerzy, to trochę się mija z celem. Szczególnie jeśli się mieszka niekoniecznie w dobrym, nie do końca zelektryzowanym mieście albo w rozwijających się dzielnicach, bo wtedy bywa tak, że nie ma jak elektrownia odebrać tej energii. Natomiast szybki temat dla mnie trochę z tą fotowoltaiką jest jak z instalacją LPG w samochodzie. Może znowu takie porównania, ale słuchajcie, no, za fotowoltaikę w zależności od domu trzeba zapłacić 20-40 tysięcy. No u mnie gdzieś tam w okolicach 30-40 tysięcy liczyliśmy, że mnie by to kosztowało. Gdybym oczywiście miał takie pieniądze i mógł to luźne i mógł to wywalić tak za gotówę sobie, no to może bym sobie to zrobił. Natomiast biorąc to na raty, żeby zmniejszyć rachunek za prąd, to i tak finalnie w słupek wskakują mi nowe koszty, czyli raty. 40 tysięcy to jest kwota duża, nieduża, ale rozkładając to na okres spłaty, to czy na okres działania paneli, które producenci szacują na 10 lat, no wcale nie jest taki kolorowy. I teraz zanim ta instalacja właśnie mi się zwróci, to już będzie do wymiany. Zanim się zwróci, bo po 10 latach znów ją trzeba będzie wymienić i znów wyłożyć kolejne 40 tysięcy, o ile 10 lat podziała, bo tak nie do końca chce mi się w to wierzyć, wiecie, skoro połowa rzeczy, była ostatnio różnicówka w warsztacie, która ma 2 lata, się zepsuła, tak? No więc Pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, no ale się zepsuła, wymieniliśmy. Więc cała ta instalacja też ma prawo gdzieś tam coś lecieć. Trzeba wykonywać przeglądy, które za darmo nie są. W zimę trzeba tą fotowoltaikę często gęsto odśnieżać, w lato trzeba ją często gęsto myć. Często gęsto też na Pruszkowie, na przykład tak jak u nas, wywala nam różnicówki, bo nie jesteśmy w stanie oddać do elektrowni wyprodukowanej mocy. No i teraz tak, wywalę 40 tysięcy, no rachunki pewnie mi spadną, ale dojdzie mi ratka, tak? Skończy mi się ratka, to i skończy mi się, że tak powiem, pewnie żywotność fotowoltaiki i trzeba będzie to znowu zmieniać. Więc to jest takie generowanie sobie kolejnych kłopotów, bo znowu jak rozłożymy te 40 tysięcy i dołożymy do tych rachunków za prąd, które przychodzą nam już, to wyjdzie nam właściwie to samo. Być może ta różnica jest trochę będzie większa, mniejsza. Fachowcy, matematycy, ekonomiści powinni to policzyć. I to wcale nie chodzi o to, żebyśmy my mniej płacili, jak nam tłumaczą politycy, bo mniej nie płacimy. I tak naprawdę chodzi o to, żeby firmy lobbystyczne sobie zarabiały na tych panelach, strelach i całej reszcie, bo jak znam życie, to za 5 lat powiedzą, że ta fotowoltaika to jednak nie, że nie ma co robić z panelami, nie ma gdzie ich utylizować, będzie jak z eternitem, że trzeba będzie za utylizację płacić bajońskie pieniądze. Obym się mylił, ale znając naszych polityków może być różnie, słuchajcie. Także powiem Wam szczerze, to jest jeden temat. Drugi temat, lekarstwa, opryski, wszystko kasujemy. Ja rozumiem, że kosztem naszego zdrowia, ale często robią to ludzie, którzy na tych listach środków zabronionych na terenie Unii Europejskiej nie mają pojęcia, czego nam zabraniają i wiecie doskonale, że dużo fajnych środków do leczenia ryb akwarystycznych już nie można załatwić. Tak samo nie można załatwić różnych środków dla rolnictwa, słuchajcie. W mechanice też parę by się znalazło, aczkolwiek tam takiego problemu nie ma, bo to nie jest związane z żarciem. Także wiecie, to no, takie mam wrażenie, ostatnio próbowaliśmy sobie tam w pracy przy jakiejś przerwie no, zrobić plusy i minusy tego bycia w Unii i na ten moment to powiem szczerze, że no nie jest mi po drodze, że tak powiem, szczególnie z Zielonym Ładem, tak? Zobaczcie, jak żyją i rozwijają się kraje, gdzie nie ograniczają się same. Ja nie mówię, żebyśmy wylewali, wiecie co, syf, kiłę, żeby było jak w Indiach, bo to jest przecież logiczne chyba, tak? Natomiast to, że my zamkniemy kopalnię, trzeba poczytać, ile Chiny wydobywają dziennie węgla tyle, co Polska wydobywa rocznie. No to ludzie, my jesteśmy naprawdę i teraz my, Polacy, biedni, bo to nie jest naród bogaty, my nie jesteśmy Niemcami, którzy Przegrali wygrywając, znaczy wygrali przegrywając wojnę, wywożąc z całej Europy skarby świata. My nie jesteśmy Rosją, która posiada ogromne złoża wszystkiego, chociaż już też coraz mniej. Więc no, mamy trochę tego węgla, zamiast tego korzystać, mamy jakieś takie, wiecie, a już nawet jeśli nie mamy, no to czemuż go nie sprowadzać, skoro mamy elektrownie takie, a nie inne. Niemcy, słuchajcie, jak ktoś się dobrze zagłębi, ostatnio był artykuł, rozbierają wiatraki, farmę wiatrową, bo okazuje się, że pod tymi wiatrakami są złoża węgla, no i trzeba je wykopać jednak. I u nich się wiatraki rozbiera, byle to nie były te Siemensy, co miały przyjść do nas, i będzie się kopało węgiel, wiecie co, no my tak, aj, powiem wam szczerze, że dobrze, że oni tak.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Dobra, słuchajcie, bo tak się sam dobiję, jak o tym gadam. Generalnie chciałbym się spytać was, jaka jest opinia. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście ślepo za Zielonym Ładem, czy też podchodzicie do tego racjonalnie, że najpierw jednak my, człowiek, później reszta oczywiście z rozsądkiem, nie na zasadzie dać palec, to odgryzie rękę. Ale no właśnie. Ja osobiście, moja teza jest taka, że nie byłoby tego wzrostu, i to już na sam koniec, temperatury, albo aż takiego wzrostu, gdybyśmy nie przestali wycinać wszystkich drzew wszędzie. Gdybyśmy zachowywali, że tak powiem, co? Równość pomiędzy właśnie gospodarką naszą, ale też pomiędzy dbaniem o, słuchajcie, o przyrodę. Zobaczcie, jakie hektary są wycinane w Amazonii, jakie lasy wycina się w Szwecji, mimo że to kraj też teoretycznie cywilizowany, słuchajcie, Kanada, my, słuchajcie, też, natomiast no, gospodarka leśna w Pruszkowie trochę, bo też kiedyś bardzo byłem przeciw w ogóle grzebaniu przy lasach, natomiast poznałem kilku myśliwych, kilku leśników, no i to mi uświadomiło, jak się spokojnie posłucha czyichś argumentów, to wtedy, tak jak była afera z puszczą w Białowieży, mogliśmy tam sporo uratować. Niestety pseudoekolodzy niewiele dali.
To mówiąc krótko, jak ktoś ma, to nie jest też dziki las, długo też by gadać. Natomiast jak ja mam plantację pomidora i widzę, że 4 pomidory gniją i za chwilę przez te 4 pomidory reszta plantacji padnie, to je wywalam, wycinam, wynoszę. I tak też chcieli zrobić wtedy ludzie w Białowieży. No wiadomo, u nas w mieście też toczy się bój o każdy liść. Nieważne, czy on może spowodować, że ktoś przez niego zginie, czy wiecie, czy jest niepotrzebny i też go wycinamy. No nie ma takiego umiaru, nie ma takiego logicznego myślenia w tym kraju. Teraz mamy start wyborów samorządowych. Czytam, słuchajcie, te programy, te ble, ble, masło maślane, czego oni nam nie zrobią, znów to samo. Te programy są bliźniacze, poprawimy komunikację, zrobimy zielone miasto, utworzymy zielone strefy, no ble. Tylko nic z tego nie wynika, bo nikt nie napisze, że usprawni komunikację, transport, zorganizuje, przebuduje drogi, których budowa wiąże się często z wycięciem i nasadzeniem nowych drzew. Więc czasami trzeba po prostu poczekać, zamiast jednego drzewa nasadzić później 5, ale warto tą drogę czasem przebudować, żeby tą płynność i ruch w mieście uskutecznić. A wiecie, my myślimy zero-jedynkowo. Nieważne, że pozbędziemy się w ten sposób 100 samochodów. Ważniejsze jako argument jest, wywalimy, wytniemy listek. Nie możemy do tego dopuścić, wytniemy listek. Ja ile rozumiem, słuchajcie, że jest to ostatnie drzewko na świecie, albo jedno z 10 w Polsce, gatunek wysoce zagrożony, na czerwonej karcie, liście roślin czy zwierząt zagrożonych, wtedy pal licho drogę. Robimy wiadukty, to co kiedyś Unia, przenosiło się żabki, brało się za to pieniądze, słuchajcie, i to też był zarobek niebagatelny. Ci, co wiedzą, o czym mówię, też wiedzą, znaczy o tym słyszeli, na pewno wiedzą, o czym mówię, że się podrzucało jakiegoś owada z listy na budowę drogi, no i już można było cudować. Robić szkolenia za tysiące złotych dla pracowników, jak mają przenosić ważkę z miejsca na miejsce. No to są te paradoksy Unii. Lista zwierząt zakazanych też się powiększa w Polsce i tak ostatnio też się zastanawiałem, bo pistia już nie wiem, czy słyszeliście, to też jest dziwne, bo pistia u nas w warunkach naturalnych na zimę właściwie nie widziałem, żeby u kogoś przetrwała w oczku wodnym, a niedługo już jej nie kupimy, bo jest zagrożeniem dla naszych rodzimych gatunków. No lipa, to też trzeba zrozumieć mądrze, bo tak, o ile na początku też się z tego śmiałem, ha, ha, hi, co wy chcecie od żółwia, ostatnio był jakiś artykuł, że mieszkańcy jakiegoś miasta nie chcą żółwia.
Tam gdzieś na Facebookach dobrze wypowiedział się łowca obcych, bo no słuchajcie, żółw to jednak nie pistia. Od kilku lat zastanawiałem się, czemu na naszych glinkach, takich nieopodal stawu, jeziora, starych glinianek, przestały śpiewać żaby na wiosnę. Zawsze były, później ich nie było. Okazuje się, że najprawdopodobniej, nie jestem pewien, może znawcy żółwi się wypowiedzą, ale wypowiadał się na ten temat ktoś, kto się na tym ode mnie zna, na jakiejś grupie właśnie, że żółwie żywią się skrzekiem żab. Szczególnie na wiosnę, jak wybudzają się z hibernacji. Jest to dla nich rewelacyjna przekąska i jeśli się te żółwie u nas rozmnożą, to może być to zagrożenie i dla żab, i dla naszych rodzimych żółwi błotnych, tak? Ryby w większości te akwarystyczne, słuchajcie, są też z klimatów tropikalnych i wypuszczone oczywiście do wody raczej nie przeżyją. Natomiast problem polega nie na tym, czy one przeżyją, tylko na tym, jakie choroby mogą wnieść do zbiornika i patogeny, i jaką krzywdę mogą spowodować, że tak powiem, dla ryb już. To jest tak, jak wiecie, co problem z konfliktem bakteryjnym w naszych akwariach, tak? I teraz lewica znowu miała pomysł przecież, że mieli wykupować karpie, słuchajcie, na Wigilię i uwalniać je do rzek, uwalniać je do dzikich stawów. Kolejny kretynizm, bo tym można zrobić naprawdę więcej szkody niż pożytku. Ich dobrą chęcią ratowania karpi ze sklepu można było zabić jedną populację, o czym się wypowiadali ichtiolodzy. No dużo jest takich tematów i absurdów. Słuchajcie, dzisiaj taki luźny przy niedzielę polityczno-zielonoładowy. Słuchajcie, starałem się nie popierać, mówię, i nie mówić o partiach, bo ja wiem, że się zaraz zacznie głupia dyskusja i o to was proszę, żebyśmy kulturalnie i merytorycznie się wyrażali w komentarzach pod tym odcinkiem, bo teraz sobie uświadomiłem, że wiecie, na temat rybek już są gównoburze, a na temat polityki to zawsze robią się syfy. Słuchajcie, prawda jest taka, że nie jesteśmy na tle innych krajów Europy jakimiś, nie mogę powiedzieć tego słowa, ale zapontonami, bo bym się zapomniał, wiecie, a teraz trzeba uważać, aż się <laughs> ugryzłem w język. Natomiast moim zdaniem no, mogliśmy zrobić dużo więcej, a skutecznie przez, no myślę, że 20 lat, jak nie więcej, od tego okrągłego stołu, to tak tylko się tasujemy i kłócimy na tych komunistów, byłych komunistów, prawicowców, srawicowców, a oni wszyscy są tak naprawdę tacy sami. I 15 lat bodajże już prowadzimy firmę tak ciągle, a w sumie 20 lat ciągnę swój własny biznes i powiem Wam szczerze tak, rządziło PO, nic dla mnie nie zrobiło, rządził PiS, nic dla mnie nie zrobiło, 2 razy po 8 lat, 16 i dalej nic. Te partie dla nas nie zrobiły. Nie zrobiły też dla zwykłych, szarych ludzi, obiecują tylko emerytom, jedni urzędnikom, drudzy. Przy czym no, mam takie nieodparte wrażenie, że tamci to chociaż część z tego, co obiecali, to dali, a ci to naobiecywali i ostatnio niewiele robią. Przykład tego, co się dzieje właśnie z rolnikami, jak z nimi się rozmawia i jak o tym się w telewizji nie mówi. Jest mnóstwo, mnóstwo materiałów na YouTubie, zachęcam. Zobaczcie, jak wielkie te protesty tak naprawdę są. Jak bardzo mi tych ludzi szkoda, bo no, oni mają jeszcze właśnie czas, żeby strajkować. Ja bym tam poleciał i pierwszy strajkował z nimi, ale nie mam kiedy. Nie mogę zostawić firmy, tak ma większość przedsiębiorców, szczególnie tych, którzy pracują w jednoosobowych firmach, słuchajcie, no co ma zostawić interes na tydzień, żeby albo popsuł mu się i strajkować, albo mu się popsuje towar, albo mu zdechną ryby w tym sklepie, jak ma sklep akwarystyczny, gdzie płaci ogromne podatki, gdzie mu też rzucają kłody pod nogi, tak? Jakieś tematy, gdzie ma zostawić swoją prywatną piekarnię, no to wiecie, o co chodzi. My, przedsiębiorcy tacy mali, nie mamy kiedy strajkować, tak? Nie mamy związków zawodowych, my nie chodzimy na zwolnienie, nie to, żebym się żalił. Mamy za to inne przywileje, jesteśmy panami własnego losu, ja nie narzekam, ale też nie mamy tak kolorowo, wiecie, i to też powinniśmy się tak naprawdę moim zdaniem do nich przyłączyć. Jeśli gdzieś tam się nie da przejechać, ubolewam nad tym. Ja na szczęście nie muszę jeździć, ale tym wszystkim, którzy z Was gdzieś muszą jeździć, to bardzo mi Was szkoda, no ale trzeba im pomóc, tak? Bo wlezą, zobaczcie, nie mamy już przemysłu, nie mamy już, właściwie niczego już nie mamy. Zostało nam trochę tego rolnictwa i tyle. I co? Także słuchajcie, pomarudziłem sobie, ciekawy jestem, co wy na to, jak się zapatrujecie na te ostatnie dni. Czasy mi się nawet nie chce za specjalnie cokolwiek robić przy rybach, no bo też powiem Wam szczerze, że czekam już jak na jajko, jeszcze tydzień, dwa będę miał pozwolenie, mam nadzieję, na rozbudowę. Oczywiście z rozbudową to jeszcze troszkę nam się zejdzie. Jutro przychodzą panowie sprawdzać nam instalację elektryczną. Mam nadzieję, że znajdą jakiś problem z tym licznikiem, bo jak nie, to powiem Wam szczerze, że mocno się zastanawiam, czy tego jakoś inaczej nie rozwiązać i w ogóle nie wpuścić ryb zimnowodnych, żeby ograniczyć koszty, oczywiście joke, ale no ale jak to tak ma dalej być i drożyć, wiecie, to za 3 lata może być prąd w cenie nie wiem czego nawet. Także tak, kochani, no, kolorowo nie jest. Tanio i dobrze to już mam wrażenie było. Teraz lepiej czy będzie?
Moim zdaniem zadowoleni nie będziemy, a oby jeszcze z prawej strony naszej mapy, czyli na wschodzie nie zadziało się coś, co nas zadziwi, bo jak patrząc, jak nas marszałek Hołownia będzie wgniatał Putina nami, naszymi dziećmi, to
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz.
no, powiem wam szczerze, że krew człowieka zalewa. My zmiażdżymy Putina. Cała Europa nie może, Biden nie może, nikt nie może, a Hołownia pojedzie i sobie zdobędzie Moskwę. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiaj ten polityczny przydługi vlogasek. Następne filmy już pewnie będą o rybach, ale chyba musiał mi wentyl gdzieś odbić i musiałem się wam wyżalić. Słuchajcie, nie popieram ani PiSu, ani PO, ani żadnej partii. Na razie zagłosowałem na Konfederację, natomiast zawsze tak miałem, że daję mój mandat zaufania. Jeśli któraś partia go zawiedzie, to nie ma co dalej z nimi rozmawiać. No, albo ktoś jest szczery i ci dotrzymuje słowa, jest taką osobą. Jak widzisz, że próbuje coś zrobić, może mu się nie udawać, ale próbuje to zrobić, warto dyskutować. Natomiast jak ktoś tylko obiecuje, a nawet nie próbuje, a obie te partie to robią, mogły zrobić dużo więcej, no to po co z nimi dyskutować? Teraz też nam naobiecują, jak to będzie pięknie, tak jak nam mieli obiecywali Zielony Ład. Będzie pięknie, zielono, cudownie, wspaniale, będziemy żyli jak w tych filmach o cudownej przyszłości. Tak. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!